Cześć, z tej strony Football Jada i w dzisiejszym odcinku zobaczycie recenzję oto tego magazynu, a tak w sumie dwóch magazynów i dwóch minifigurek, bo nie wiem, chyba on jest już od dawna, ale ja go niedawno kupiłem. To jest takie, mamy taką folię, gdzie można trafić te minifigurki, oczywiście dwie. Ja właśnie mam tu niektóre, więc ja chciałem z tych wrogów i akurat mi się dobrze udało ich trafić, więc potem wam zaraz pokażę. Ogólnie można było te minifigurki. Tutaj takie gazetki. No dobra, idziemy do gazetek. Pierwszy magazyn jest z płomienną żmiją. Tak wygląda. Dwa plakaty, zaraz wam je pokażę. Komiks dwunastostronny i jakaś planszówka. Tu mamy pokazane jakieś seriale na Cartoon Network. Tu mamy jakiś kurczak i tak, i tak dalej. Tu mamy tą, trzeba połączyć przejścia. Tu mamy tą naszą figurkę. Tu mamy, jak to się nazywa, piramida pułapek. Oczywiście jak chcecie to sobie zobaczyć, to możecie sobie zwolnić czas. Tutaj mamy znowu jakieś rzeczy połączyć i tak dalej. To jest, ja zaraz wam podam cenę i ogólnie kiedy to wyszło. Tu mamy Owena, ale on już był niedawno. Tu mamy ten komiks, to możecie sobie zwolnić czas i sobie zobaczyć. Tu mamy chyba różnicę. To zaraz wam pokażę. Tu mamy Hide and Seek. Jest taka figurka, ale ona już była. Tu mamy znowu komiks. Tu znowu mamy jakąś planszówkę. Start i meta. Tu mamy też jakieś Cole kontra Kai, jakieś pojazdy ich. Tu mamy jakieś te obrazki fanowskie. Tu chyba konkurs jest jakiś znowu. I w kolejnym odcinku jest, w sensie w kolejnej gazetce jest Kai, ale to Kai był dwudziestego ósmego października, więc ja to naprawdę kupiłem w opóźnieniu, bardzo późno. Z, nie wiem, z cztery miesiące. Mamy tutaj takie, nie wiem, to są jakieś, wiecie, no, że można sobie wybrać i tak dalej. I tu znowu. Dobra, idziemy do drugiej gazetki. Albo jednak nie do gazetki, bo zrobiłem to... W gazetce był po prostu ta figurka, więc zrobimy recenzję teraz tej figurki. Ogólnie ja to już składałem chyba, nie wiem, z trzy dni temu, dwa. Tu mamy takie klocki. Ogólnie tak się saszetka prezentuje. Dobra. A ogólnie figurka ma bardzo fajną szyję. Z tyłu ma takie mm, gdzieniegdzie pomarańczowe No, kolory. Główka też super się prezentuje, torsik też. Tak wygląda od tyłu. Tu mamy jej broń. No, w ta właśnie ja bardzo chciałem tą figurkę jaką pierwszą, tak jakby. Bo nie miałem jeszcze węża żadnego. Nie no, tam miałem jednego, ale to takiego wiecie. Ten co truł w drugim sezonie, nie pamiętam jak on się nazywał. Dobra, lecimy do gazetki. Teraz mamy magazyn ze Śnieżnym Samurajem. To właśnie z jednego sezonu, więc miałem szczęście, bo akurat te chciałem. Tu mamy znowu coś o Cartoon Network. Plakaty wam pokażę na końcu. Tu wiadomo, instrukcja. Ja bez instrukcji składałem. Wiedziałem, jak to się składa. Tu znowu jakaś planszówka. Ogólnie patrzcie, tu mamy tego i tego. Te, co ja mam figurki, a więc tu znowu Hide Inside i komiks. Tu mamy różnicę chyba znowu. Tu mamy w sensie plakaty, zaraz wam je pokażę, to już mówiłem. Tu komiks, możecie sobie zwolnić czas. Tu mamy jakiś mech tytanowy. Tu mamy jakiś znowu meta, start, planszówka jakaś. Tu mamy znowu jakieś fanarty o wężach. Tu w kolejnym był Zane, ale wtedy był dwudziestego siódmego grudnia, a więc już bliżej, ale i tak bardzo dwa miesiące temu, więc tu można było zamówić przedpremierowo chyba, no. No i tu ze Star Wars były jeszcze karty. Dobra, idziemy do figurki. Figurka prezentuje się naprawdę super. Ta jej zbroja jest naprawdę taka ośnieżona, w sensie z lodu. Na połowie. Hełm też super. Ogólnie zaraz zdejmę. Tak od tyłu wygląda, zdejmę zaraz jej tą zbroję i torsik, zobaczymy. Główka tak wygląda, jedno oko ma. Czekajcie. Słabo widać, dobra, zaraz postaram się, żeby było lepiej. O, teraz dobrze widać. Jedno oko ma z lodu, jedno ma zwykłe. Taka jest druga główka, druga strona główki, już bez lodu. I ja szybko zdejmę tą zbroję. Torsik też naprawdę super wygląda. Można do makiet go wykorzystać. Tutaj mamy, bo można zrobić na przykład lodową armię albo coś. Dobra, po- pokażę wam teraz te plakaty. To jest tym, ten plakat jest z tym, wiecie, wężem, a ten jest z samurajem.
Bardzo ładne plakaty. Robi się gorąco. I tytan, jakiś mech tytanowy. Dobra, idziemy z plakaty zobaczyć z drugiej strony. Tu są najlepsi kumple, Jay i Cole. Tu mamy Kaja w pojeździe, który goni węże. Tamte plakaty były lepsze, ale ten ogólnie jest super. Ogólnie to bardzo polecam to wszystko, ten zestaw taki z dwoma figurkami i, i gazetkami. Kosztuje szesnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy i wyszedł, to jest, wyszedł, zaraz wam powiem kiedy. Nie piszę dokładnie kiedy wyszedł, chyba że ja po prostu nie widzę, ale pewnie gdzieś tak w okolicy października i tak dalej, bo tam mieliśmy figurki, nawet nie, w sumie w, nie wiem. No na pewno nie w październiku, bo mieliśmy jedną figurkę z dwudziestego siódmego grudnia, więc może tak, nie wiem, pod... to był drugi tu taki chyba taki porządny ten w dwa tysiące dwudziestym roku, tak piszę. No i to by było na, na tyle. Bardzo polecam te dwie gazetki i figurki. Losowość, ale naprawdę mogą być super figurki się trafić. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się i cześć!